Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Ewelina Stępnicka z Oceanu Świadomości. Witam Was, kochani. Projekt Powrotki, czyli powracamy do transmisji na żywo sprzed, sprzed miesiąca i bierzemy wykłady, które tam były, kochani, i tworzymy prace domowe do nich i się stawiamy i odrabiamy. Kochani moi, a więc tak, dzisiaj powrotka jest do, do, do tematu świadomość, podświadomość. I e, tak myślałam, jaką pracę domową nam zrobić, więc tak szybciutkie przypomnienie, taka szybka po-, przypominajka do powrotki będzie taka, że kochani, mamy świadomość i mamy podświadomość. Mamy ten e, automat, tak, taki mózg automatyczny, który działa automatycznie na autopilocie, wiele ludzi to nazywa, i mamy tą przestrzeń świadomą. I e, mówi się potocznie wśród naukowców, że dziewięćdziesiąt, niektórzy mówią dziewięćdziesiąt dziewięć procent, niektórzy mówią dziewięćdziesiąt pięć procent naszej czynności, naszej codzienności jest z automatu. To jest ta część naszego mózgu, to jest ta część nas, która wstaje rano, myje zęby, kąpie się, robi kawę, śniadanie, jedzie samochodem, chodzi, tak? To są te części nas, to jest ta przestrzeń w nas, która jest automatyczna. My nie musimy myśleć, o teraz biorę szczoteczkę do zębów, muszę położyć pastę, teraz muszę odłożyć, tak? My nie robimy tych rzeczy z przestrzeni świadomej. Przestrzeń świadoma to jest ta, która teraz tutaj siedzi i słucha. To jest ta, która się trwa-, transformuje. I to jest, i ta część nas używa w ogóle innej części mózgu. Tamta część automatyczna używa innej części mózgu. Też często się mówi, że tamta część mózgu jest bardziej zwierzęca, to jest ta jaszczurka, wracając do wczoraj, a, a ta część świadoma jest bardziej człowiecza, tak? To byłaby ta małpka. To nie jest aż tak proste, ale my sobie przyjmijmy tutaj to w takich prostych metaforach, bo tak będzie łatwiej nam tworzyć. I ja bardzo lubię taką metaforę, kochani, gdzie ta podświadomość jest takim magnetofonem, dlatego że często w nas jest taka frustracja, wiecie, dlaczego jak my wiemy, że chcemy zmienić pewne zachowania i sobie obiecujemy, że już nigdy tego nie zrobimy, to jakim cudem, jak bumerang, ktoś wciska przycisk i to nagle wyskakuje i znowu jest to zachowanie, które, którego my nie chcemy, a tyle razy już mówiliśmy sobie, że tego nie zrobimy. Więc jakim cudem my wiemy, co chcemy zmienić, tyle razy mówiliśmy, że już nigdy tego nie zrobimy, a nagle to robimy. I później się denerwujemy na siebie, że to zrobiliśmy. Takim cudem, że to w ogóle dwie inne części mózgu tutaj dyskutują ze sobą. Ta część, która wie, co chce zmienić, um, wie, że już nie chce tego nigdy robić, która jest zła na siebie za to, że znowu to zrobiła, która mówi, jakim cudem ty mogłeś znowu to zrobić, przecież już uczyliśmy się o tym i czytaliśmy i wiemy, że chcemy to zmienić. To jest ta część, tutaj będę tak do tego referować, to jest ta ludzka część, to jest ta świadomość, tak?
A, a ta część, która znowu odgrywa, jak po prostu jak bumerang wraca z tym zachowaniem, to jest podświadomość. To jest ta część bardziej zwierzęca, to jest ten autopilot, to jest ten automat. Więc y, dlaczego tak ciężko im się dogadać? No właśnie podoba mi się ta metafora Bruce'a Liptona, u niego to słyszałam. Nie dlatego, że z nami jest coś nie tak, ok? <laughs> Absolutnie nie. Dlatego, że przede wszystkim ta część mózgu w ogóle nie mówi żadnym językiem, ok? To, to po prostu to sobie możemy gadać i możemy mądre książki czytać i możemy Stępnicką jemu puszczać i jeszcze mądrzejszych ludzi na internecie. Słuchaj, słuchaj, dzieciaku, słuchaj. My możemy z nią dyskutować, możemy mówić, ale jak ty mogłeś znowu tak się zachować? Przecież ja już tobie mówiłem, przecież a ty sobie możesz mówić. To tak, jakbyś mówił do maszyny, ok? To jest tak, jakbyśmy usiedli przed magnetofonem. I mówi, i magnetofon sobie gra pewną piosenkę, pewne zachowanie, tak? I on sobie gra, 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 a my dyskutujemy, mówimy, słuchaj, ty, ja widziałem takie wideo, i tak mówimy do tego magnetofonu, słuchaj, ja widziałem takie wideo Stępnickiej, ona mówiła, że jesteś cudem do odkrycia i jesteś wystarczająco dobry, jesteś wartościowy i się wysilamy i w ogóle, i piszemy w pamiętniku o tym, i malujemy obraz na ten temat, i no cuda nie widzę, tak? <laughs> No, a, a tam po prostu, a magnetofon, a magnetofon sobie gra. I my wracamy następnego dnia, bo byliśmy na dobrym lajfiku i przeczytaliśmy dobrą książkę, wróciliśmy w ogóle ze szkolenia. Wracamy, a magnetofon jak wół po prostu starą taśmę gra. Tutum, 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 ta sama piosenka. I my stajemy naprzeciwko tego magnetofonu, mówimy, ty, ty, o co tobie chodzi, co z tobą jest nie tak w ogóle. I zaczynamy krzyczeć, zaczynamy się denerwować, zaczynamy się obwiniać, zaczynamy walić baseballem. A magnetofon, jak na magnetofon przystało, nie, on nie mówi w naszym języku, w ogóle nie kuma, o co chodzi, on dalej gra sobie tą piosenkę, tak? Więc teraz, kochani, pierwsza rzecz to jest takie zrozumienie naprawdę, że to są w ogóle dwie inne części mózgu, które mówią zupełnie dwoma innymi językami. A dlaczego tak mocno się na tym skupiam? Dlatego, że co bardzo, co bardzo przeszkadza nam w ogóle w zmianie tej taśmy, w zmia-, w zmianie tej piosenki, to jest właśnie takie niezrozumienie. I my często później się na siebie bardzo denerwujemy, <clears throat> mamy wyrzuty sumienia, mamy poczucie winy, że znowu krzyknęliśmy na dziecko, że znowu się objedliśmy, że znowu zrobiliśmy coś tam. I, i, i później myślimy, co z nami jest nie tak, jakim cudem my jesteśmy naprawdę aż tak do bani, że my już tyle razy sobie mówiliśmy, na tylu warsztatach byliśmy, tyle książek przeczytaliśmy, przecież no, jakim cudem my dalej to robimy? No takim cudem, że że często te sposoby, z którymi próbowaliśmy sobie poradzić, nie były adekwatne do tego, z czym my mieliśmy do czynienia. Bo żeby zmienić nagranie w magnetofonie, to trzeba skasować stare i wgrać nowe. Bo magnetofon nie mówi w naszym języku, możemy sobie na tą maszynę krzyczeć, się denerwować, obrażać, mówić, że ona jest taka, nie inna, a ona będzie dalej grać. Nie dla te, tą starą piosenkę, nie dlatego, że z nami jest coś nie tak. Więc pierwsza rzecz, kochani, to żeby zrozumieć to, tak? Żeby naprawdę zrozumieć, Dwie inne części mózgu, dwa zupełnie inne języki. Tam da się dogadać. To, to jest trochę tak jak, wiecie, jak rozmawianie z psem na przykład, prawda? E, który on nie mówi pełnymi zdaniami, <laughs> więc my tam nie możemy wykładu jemu dawać, ale jak my wytrwamy, poczekamy, będziemy cierpliwi, to pewne komendy tam będą do zrobienia, tak? Ale to trzeba zupełnie inaczej do tego podejść. Więc to pomoże nam też, kochani, przede wszystkim, bo co jest kluczem tak naprawdę do każdej zmiany, to jest to, żebyśmy my chcieli bardziej siebie zrozumieć, bardziej sobie pomóc, niż, niż wreszcie się, niż dalej siebie baseballować, krzyczeć na siebie i myśleć, że z nami jest coś nie tak. Jak zaczniemy rozumieć funkcję naszego mózgu, jak zaczniemy wchodzić tam z taką chęcią naprawdę pomocy sobie, to to już jest wielka, wielka zmiana. Więc podświadomość, świadomość, kochani, dwa zupełnie inne zwierzaki, tak? Dwie zupełnie inne przestrzenie naszego mózgu. Dzisiejsza praca domowa, ćwiczenie, tak? Bo robimy te ćwiczenie. Dzisiejsze ćwiczenie skupia się po pierwsze na zdaniu sobie sprawy z tego, że to są zupełnie dwa inne systemy operacyjne, z którymi zupełnie inaczej się rozmawia. Zupełnie inaczej się podchodzi do maszyny i zupełnie inaczej się ją przeprogramowuje, a zupełnie inaczej się rozmawia z tą częścią świadomą, która teraz słucha, która uczy się tych nowych rzeczy, która ma pewne wizje. I my potrzebujemy jednej i drugiej, kochani. Tu nie ma, że jedna jest gorsza od drugiego. My jednej i drugiej potrzebujemy. Tylko my często próbujemy z jedną rozmawiać jej językiem, a z drugą in-, innym językiem, tak? Więc to jest pierwsza praca domowa, czyli takie pobudzenie tej świadomości, zrozumienie, okej. Kolejna rzecz dzisiaj i naprawdę zachęcam całą sobą, to żeby, żeby słuchajcie, kochani, wyobrazić sobie, że, że my mamy, że my mamy taki pokój w naszym mózgu <laughs> i w naszym życiu, który ma pełno różnych płyt, kaset. Rozumiecie? Teraz to w ogóle są inne czasy, nie? Więc teraz to w ogóle jest iTunes i, i są nagrania. Więc czy my wejdziemy na komputer, czy my wejdziemy do pokoju, w którym są kasety, każdy będzie szedł swoją metaforą. Czy my będziemy wchodzić do pokoju, w którym są takie C D poukładane. I my chcemy zobaczyć, my chcemy zrobić takie obeznanie, wypisać na kartce, kochani, jakie my mamy stare albumy takie, jakie my mamy tam stare kasety, które my ch-, które chcemy się pozbyć. My na razie nie chcemy nic z tym robić, na razie nie, nie będziemy tego kasować, to przyjdzie w innych dniach. My dziś chcemy tylko takie, taką, roz-, taką playlist zrobić, jak to się po polsku nazywa, playlistę, taką listę, wiecie, ulubionych nagrań i listę, więc my chcemy dwie listy zrobić. My chcemy zrobić listę nagrań, które już nie chcemy, które chcemy skasować, które nam nie służą i playlistę taką ułożyć sobie, to czym my byśmy chcieli to zastąpić. My mamy to tylko to zrobić, co wcale nie jest tylko, uwierzcie, to jest, wcale nie jest takie łatwe. Po pierwsze zatrzymać się, poobserwować to, nie obwiniać siebie, naprawdę zastanowić się, Jakie zachowania ja chcę od siebie odczepić, wracając do naszej lekcji z przedwczoraj, a jakie ja chcę przylepić, prawda? Więc to jest praca domowa na dziś, kochani. Więc dziś my naprawdę patrzymy na naszą podświadomość, patrzymy, co my w tym automacie mamy wgrane i staramy się tego nie osądzać, nie oceniać, nie obwiniać siebie i innych, tylko po prostu dosłownie chcemy takie rozeznanie, wiecie, zrobić. Wchodzimy w ten telefon i patrzymy, ok, co tu jest, jakie aplikacje nam nie służą, co my chcemy wykasować, bo, bo to nam nie służy, nas rozprasza, frustruje, ciągnie w dół, zabiera czas, yy, zabiera nam poczucie wartości, tak? I co my chcemy w te miejsce wgrać, co my w życiu chcemy, naprawdę też wiecie, będziemy tak zawsze iść tym balansem, co my chcemy odłożyć i co chcemy dodać, tak? Co my chcemy odlepić, co chcemy przy, przylepić. Więc dajcie znać, kochani, czy to ma dla Was sens, czy to ćwiczenie jest jasne. Dajcie znać, bo nie sprawdziłam pracy domowej, czy stawiliście się wczoraj do ćwiczenia, czy naprawdę zatrzymaliście się i pomyśleliście sobie ym, o tych zwierzakach swoich, tak? Czy naprawdę zatrzymaliście, patrzyliście się, czy ja się czuję bezpieczny, czy ja się czuję usatysfakcjonowany, czy ja się czuję połączony. Um, dajcie znać, kochani. I, I wracając jeszcze do tego pytania, jak odczepić coś takiego dużego, albo jak, co zrobić, jak wszystkie zwierzęta są niezaopiekowane. Wiecie, kochani, to będą mikrokroki. To będą naprawdę mikro, mikrokroki. Czasem będziemy gotowi odlepić jakąś wielką rzecz i, i przynieść duży, dużą porcję jedzenia dla danego zwierzaka, a czasem będziemy po prostu e, kroczek po kroczku, wiecie, e, e, kawałeczek, okruszek po okruszku karmić tą naszą myszkę, e, krok po kroku e, uczyć się bezpieczeństwa, krok po kroku zmieniać naszą przynależność, nasze poczucie konekcji. Będzie, i będziemy tych kroków się uczyć, ale ten pierwszy tydzień na razie to jest takie rozeznanie. Rozeznanie, co się dzieje w naszym zoo, rozeznanie, co się dzieje w naszym telefonie, w naszym oprogramowaniu, rozeznanie, co się dzieje w naszym życiu, co odlepić, co przylepić. I te rozeznanie jest bardzo ważne, bo jeżeli jest coś, co pomaga nam zmienić, kochani, nasze życie, to jest po pierwsze w ogóle samoświadomość. Taka wiedza i świadomość tego, co jest w ogóle do, zna- do zmiany. Dlatego tak często chodzimy na terapię, żeby sobie pomóc, bo terapeuta nam pomaga zrobić takie samo rozpoznanie, taką, takie rozeznanie w ogóle, co się dzieje, tak? Więc my, jeżeli tutaj chcemy sami ze sobą pracować, bo jeżeli czujemy, że potrzebujemy pomocy terapeuty, to oczywiście jak na, na, najbardziej, bo to wiecie, to nie są łatwe rzeczy, ale jeżeli ktoś czuje, że jest gotowy sam to zrobić, no to, to, to ta samoświadomość, ten pierwszy tydzień samoświadomości jest bardzo ważny, kochani, bardzo. I o wiele łatwiej nam być samoświadomym, jeżeli my idziemy tam z przestrzeni odkrywania, tak, ja w kółko to będę powtarzać, a nie naprawiania. Jeżeli my naprawdę pójdziemy do siebie, podejdziemy z intencją miłości i powiemy, nieważne co ja tam w tym zoo zobaczę, nieważne co ja zobaczę w tym swoim telefonie, w tym swoim oprogramowaniu, To ja tam pójdę, bo ja chcę sobie pomóc. Ja nie będę już się bawić w osądzanie, ja nie będę już się bawić w, w obwinianie. I nawet jeżeli będę czuć ten smutek, czuć poczucie winy, czuć frustrację na to, że to w życiu jeszcze mam, jest okej pozwolić sobie na to. Wiecie, to ja dzisiaj teraz na, na kursie używałam takiej metafory. Wyobraźcie sobie, że, im, że mieliście wypadek, że ktoś was postrzelił, prawda? I nasz pierwszy odruch jest taki, albo stać nad sobą i krzyczeć, jak ty mogłeś dać się postrzelić, jakim cudem ty dałeś się postrzelić. Drugi odruch jest taki, żeby stać i krzyczeć w niebo do Boga, jak mogłeś mi to zrobić i do życia. Trzeci odruch jest taki, żeby iść, bie, iść i biec i szukać tego, kto nas postrzelił, nie? Bo to są takie odruchy z automatu. A co my tu robimy w tej samoświadomości, to my chcemy być takim, jak to Agusia dzisiaj na kursie nazwała, ratownikiem medycznym, który na razie nie będzie dyskutował z Bogiem, jak on mógł to y, nam zrobić, nie będzie szukał tego, kto nas postrzelił, nie będzie krzyczał na, na tego, co na ziemi leży, że się dał postrzelić, tylko po prostu schyli się do niego i, i, i się nim zajmie. Opa- będzie opatrywał te rany. A przyjdzie czas na to, żeby zobaczyć, co, my, co w nas w ogóle pozwoliło na postrzelenie, co miał do, te, do czynienia tutaj Bóg i Wszechświat i kto nas w ogóle postrzelił, nie? I jakim cudem on to zrobił. Ale to w ogóle nie jest na razie ta przestrzeń. Na razie i jak w ogóle my możemy się przeprowadzić w miejsce, gdzie jest bezpiecznie i w ogóle nie strzelają. To jest, jest później. Na razie to my musimy siebie z tej ziemi podnieść. Tak? To jest samoświadomość. My z taką energią chcemy wejść i robić te ćwiczenia, kochani. Tak? Więc patrzymy świadomość, podświadomość, przypominam. Patrzymy, jaką, jakie piosenki my chcemy wyrzucić z naszego życia, pozbyć się, one już nam nie służą i my dziś tylko chcemy je spisać, dosłownie jak playlistę. Czy to jest narzekanie, czy to jest plotkowanie, czy to jest wybuchy agresji, czy to jest osądzanie innych, czy to jest zazdrość, czy to jest krytykowanie, czy to jest, czy to są natrętne myśli, czy to jest katastrofizm taki, czy to jest martwienie się na zaś, czy to jest cokolwiek mamy w sobie, czy to jest kompulsywne objadanie się, czy to jest uciekanie od lęku, czy to jest zapijanie lęku, cokolwiek tam jest, kochani. My spisujemy całą listę, ale my spisujemy tak, jakbyśmy leżeli przy człowieku, który krwawi. My nie oceniamy go, tylko my oszacowujemy jego stan. Rozumiecie? To są na pe-, to, to jest to, że my tam idziemy sobie pomóc. Więc my nie, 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 nie spędzamy czasu nad myśleniem, jakim cudem ty możesz narzekać i nie powinieneś plotkować, tylko my spisujemy te piosenki, które chcemy skasować. Pamiętając, że to wgrano nam, jak mieliśmy pięć, sześć, siedem lat góra. I my używaliśmy tego w większości jako system obronny, żeby sobie pomóc, albo używaliśmy tego, bo w ogóle nie wiedzieliśmy, że da się inaczej. Więc znów te przychodzi te zrozumienie, kochani. Ja słyszałam wczoraj taką, e, takie zdanie, które mnie tak poruszyło w nocy. I ta kobieta się nazywa, e, to zapisałam sobie, Tara Westover. Ona powiedziała takie zdanie, że Żeby puścić to, co jest i otworzyć się na nowe, na taką ideę tego, czego my w życiu chcemy, to potrzebna jest taka krzyżówka, taka niesamowita krzyżówka wiary i edukacji. I ta edukacja jest tu ważna, istotna, dlatego ja tak często mówię, czytajmy książki o mózgu, czytajmy książki o umyśle, takie, takie wręcz um, edukacyjne, żeby zrozumieć, że tak wiele rzeczy, za które się karcimy, one tam są i, i to ma sens, dlaczego one tam są. To nie znaczy, że my nie chcemy ich zmienić, ale tak wiele rzeczy tych, które są nawet um, trudne dla nas, czy nawet wyniszczające nas, to są często systemy obronne, nawet takie ataki złości, kochani, to było coś, co pomagało nam się chronić w dzieciństwie i tylko takie narzędzia ktoś nam dał, tego się nauczył, to działało i do dziś możemy to, e, możemy tego używać. E, Czasem nawet na przykład, e, nawet plotkowanie, tak? Często karcimy się za to, już widzimy, że nie chcemy tego robić, ale często to była przestrzeń, która pomagała nam się łączyć z drugą osobą, a my tak bardzo jak ta małpka w nas chcemy połączenia. I czasem to było jedyne, co nam pozwalało się łączyć z drugą osobą. Czasem narzekanie też jest przestrzenią, w której się łączyliśmy. Więc my nie chcemy siebie osądzać. Tam zawsze jest powód, dlaczego pewien schemat w nas jest. Tam jest powód, dlaczego na naszej playliście te piosenki są. Rozumiecie? Tam jest powód, dlaczego my krwawimy. Więc my nie chcemy osądzać siebie, ale my chcemy wiedzieć, jak, jakie rany my mamy, tak? My chcemy spisać to i co my chcemy skasować i chcemy naprawdę się zatrzymać i zastanowić, okej, jakie nowe rzeczy ja w życiu chcę mieć, jakie nowe piosenki, to co ja bym chciał robić. Może ja chciałbym rozmawiać o inspirujących rzeczach, może ja chciałbym mieć poczucie spokoju w momentach, kiedy teraz wy- mam wybuchy agresji. Może ja bym chciał mieć oddechy w momentach, kiedy ja nagle panikuję i po prostu moje całe ciało szarpie. Może ja wtedy... My chcemy wiedzieć jedno i drugie, wiecie, bo to jest tak, jakbyśmy mieli szklankę brudnej wody i, i, i my chcemy tą szklankę czystej wody, którą będziemy wlewać, żeby wyparła tą brudną. Więc te dwie playlisty, kochani. Wiem, że się powtarzam, wiem, wiem, że mówię długo i w kółko to samo, ale również dlatego, że podświadomość, ten nasz magnetofon, jednym ze sposobów, jak piosenki dostają się do magnetofonu, to jest powtarzalność, tak? Jeżeli jest coś, co pomaga ze świadomości przedostać się do podświadomości, to jest również powtarzalność. Dlatego tak wiele przekonań na swój temat mamy, negatywnych i nie umiemy się ich pozbyć, bo słyszeliśmy je miliony razy, czy to od innych, czy to od siebie. I dlatego miliony razy będziemy słuchać tutaj od Stępnickiej, że jesteśmy cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Bo milion razy musimy to usłyszeć, żeby w ogóle ten magnet, żeby tam wgrać, żeby się przydostać do tej taśmy nowej. Ale są różne sposoby jeszcze, które ułatwiają dostanie się do magnetofonu i będziemy o nich wszystkich rozmawiać. Dziś w ogóle jest tylko zdanie sobie sprawy, że my mamy świadomość, mamy człowieka, który zbiera różne informacje i mamy też w sobie magnetofon, na który wgrane pewne informacje są.
I magnetofon nie mówi w naszym języku. <laughs> Dlatego też często, wiecie, jak jest na przykład trudna sytuacja, jest afera albo jest kłótnia i czasem y, ktoś do nas nawet mówi, ktoś jeszcze jest tu i ktoś mówi, uspokój się, kochanie, uspokój się, a my już jesteśmy w ogóle, my już nie mówimy w tym języku i jeżeli, no, nie daj Boże, ktoś do nas mówi, uspokój się, to my wybuchamy jeszcze bardziej, bo my już jesteśmy w ogóle w innej przestrzeni. Więc, kochani moi, zrozumienie, akceptacja, podejście do siebie, jak ten ratownik medyczny, rozpisanie tych dwóch, kochani, tych dwóch playlist, tak? Tych dwóch list tego, co my chcemy skasować i co byśmy chcieli wgrać. Dziś nie musimy wiedzieć, jak to zrobić, gdzie to znaleźć, nie oceniać siebie. Dziś my po prostu chcemy oszacować sytuację, ok? Zobaczyć, co tam się dzieje. Widzimy się jutro o ósmej trzydzieści. Zachęcam, żeby to robić, kochani, bo po to tu się stawiamy. Nie stawiamy tu już się słuchać o tym, bo już się nasłuchaliśmy miesiąc temu o tym. Stawiamy się naprawdę, żeby to robić. A jutro zrobię P D F, kochani. A mam nadzieję, stawię się do tego, dziś nie będę miała jak, żeby to wszystko nam zebrać i żeby te ćwiczenia mieć i te metafory pospisywane, żeby to taka fajna książeczka była dla nas. I stawiajmy się, kochani. Wiecie, um, my, y, życie jest niesamowite. Tam można naprawdę y, wykreować sobie nową drogę. Dosłownie, nowe życie, my, nowe przekonania, nowe drogi neuronowe w mózgu. My jesteśmy plastyczni, mamy mentalność wzrostową. A mamy świadomość, o ta część nas, która tu słucha teraz, ta mądra, ta świadoma, a dodajmy do tego duszę, o której ja tak lubię mówić, która w ogóle, ta to jest geniusz, nie? Bo do geniusza też pójdziemy. Ta to dopiero ma w ogóle tutaj, wiecie, playlistę dla nas, nie? Um, więc, kochani moi, jak my się stawimy do tego i w dodatku jak my to zrobimy, wiecie, z tą latarką w ręku, jak my naprawdę pójdziemy na takiego ratownika medycznego, który wreszcie chce sobie pomóc i o siebie zadbać, to mówię Wam, kochani, Życie, napra- życie życiem będzie, ok? Umówmy się, tu jest planeta Ziemia, pamiętamy, co tu się dzieje, ale nasza podróż będzie inna, bo my będziemy inni, bo my będziemy po swojej stronie. To jest to. My chcemy być po swojej stronie, kochani. Dobra, to co? Widzimy się jutro. Buziaki, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że się stawiacie, dziękuję, że powracacie, a dziękuję za tą piękną nazwę Aga Powrotki. Bardzo mi się ta nazwa podoba. Widzimy się jutro, kochani. Potrzebna jest tu nasza wiara, tak? To jest skrzyżowanie naszej wiary i edukacji. Więc się edukujemy. No i ja bym powiedziała działania, bo po to się tu spotkamy, nie? <laughs> Czas, spotykamy. Czas unieść, wiemy co. Do jutra, kochani, do jutra. Dziękuję. I pamiętajcie, jesteśmy cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. I jak sobie będziemy to przypominać z dnia na dzień coraz bardziej, to dla cudu nie ma takiego problemu, którego on by nie naprawił. Może to mu zajmie czas, może to będą mikrokroki, ale jak on się stawi, no to załatwi sprawę tutaj. Dobra, do jutra, kochani. Buziaki, pięknego dnia.